No dzień dobry, ja się nazywam Barbara, a to jest kanał Nakład Wyczerpany. I jeśli słyszycie chrypkę albo coś, to z góry przepraszam, wciąż jestem troszeczkę jeszcze przeziębiona. Na szczęście nie jest to mainstream, korony na głowie nie mam. Taki żarcik na początku. Ale jeśli śledzicie BookTube'a, zwłaszcza tego amerykańskiego, to na pewno znacie taką osobę jak Cindy, która prowadzi kanał withcindy. Kiedyś on się nazywał Read with Cindy. No i jest to kanał o książkach. I jak co roku w maju Cindy ogłasza Asian Readathon, czyli wydarzenie, które polega na tym, aby przeczytać jak najwięcej azjatyckich autorów. A właściwie książek azjatyckich autorów. A że ja często w swoich filmach mówię o tym, że ja bardzo lubię azjatyckie klimaty, no to ta impreza jest jak najbardziej dla mnie. Tym bardziej, że ostatnio zastanawiałam się i ja najczęściej, kiedy chcę przeczytać coś azjatyckiego, to najczęściej sięgam po autorów japońskich i chciałabym to zmienić. Chciałabym trochę poszerzyć swoje horyzonty, jakkolwiek mądrze to brzmi. Dlatego dzisiaj pokażę Wam mój TBR, czyli książki, które właśnie zamierzam przeczytać w maju, aby wziąć udział w tej imprezie. I tak, mam książkę koreańską, koreańskiego autora. Ja już jestem w połowie, bo tak jakoś się wciągnęłam, że przeczytałam już połowę. Jest to Pieśń ziemi. I jest to książka, która i w Korei, ale też poza nią została obsypana nagrodami. A u nas jakoś tak w Polsce jest o tej książce dosyć cicho. Jest ona bardzo ciekawa, bo jest ona napisana w moim odczuciu. Ja jeszcze nie napotkałam żadnej książki, która by była napisana w taki sposób. To znaczy autor bawi się trochę linią czasową. Co jakiś czas albo wyskakuje w przód, albo cofamy się kilka wydarzeń wcześniej. Oczywiście ta historia w głowie nam się układa w taki bardzo linearny sposób, jakby dokładnie wiemy, jakie wydarzenie następuje po jakim wydarzeniu, ale jest to opisane w sposób nielinearny i bardzo mi się ten zabieg podoba. Ale w ogóle nie powiedziałam, o czym to jest, więc mamy człowieka, któremu umiera brat na raka i dziedziczy on notatki po swoim bracie, który chciał napisać książkę na temat miejsc turystycznych, ale te miejsca są zapomniane, nie są właśnie w mainstreamie, tylko są bardziej takie na uboczu, do których mało kto zagląda, a mogą być wielką atrakcją turystyczną. No i między innymi zostawia notatki a propos klasztoru, który mieści się na górze, w którym na ścianach są teksty z Biblii wykaligrafowane w sposób piękny, przepiękny, na tyle piękny, że może to być właśnie atrakcją turystyczną.
No i ten brat postanawia się dowiedzieć więcej na temat tego klasztoru. Więc zakonu właściwie. Okej, w moim zestawieniu nie mogło zabraknąć wydawnictwa Tajfuny, więc takim oto sposobem pojawia się ich książka, czyli Ministerstwo Moralnej Paniki. Jest to książka autorki singapursko-amerykańskiej. Z tego co wiem, to jest to zbiór opowiadań i ja niestety czytałam opinie na temat tej książki i są różne. Są bardzo opinie i recenzje są bardzo podzielone. Jedni mówią, no, że jest dosyć ona nudna, a inni mówią, że jest ona naprawdę bardzo błyskotliwa. Ciekawa jestem, po której stronie się opowiem. Tym bardziej, że ja lubię azjatyckie klimaty, więc wydaje mi się, że ona może mi przypaść do gustu. Tym bardziej, że ja lubię zbiór opowiadań. Więc no, Tajfuny. No i oczywiście Japonia. Jak wiecie, ja kocham japońskie książki, więc tutaj mam, trochę oszukałam, bo mam dwie książki, ale zaraz zobaczycie dlaczego. Bo mam książkę wydawnictwa Uniwersytetu Jagiellońskiego i jest to książka, która u mnie leży bardzo długo na półce. Nie wiem, czemu jakoś do niej nie... jakoś po nią nie sięgnęłam. Jest to Stacja Tokio Ueno i jest to książka o duchach, które mieszkają na tej stacji i wspominają swoje życie. Coś takiego. Więc ja bardzo lubię takie klimaty, zwłaszcza duchy. Jestem kupiona. Ja bardzo lubię takie klimaty, więc jak najbardziej dla mnie. No i dlatego mówię, że dwie książki, chociaż to jest manga, ale wydaje mi się, że jak najbardziej się liczy, gdyż jest to autorstwa Makoto Yukimura, jeśli dobrze to przeczytałam, a więc no jak najbardziej autor japoński. Jest to manga, która... W ogóle manga mi się kojarzy z Japonią. Więc chyba tutaj nie łamię zasad tej imprezy. Jest to czwarty tom. Jak wiecie, ja bardzo lubię tą sagę. Właśnie na czwartym tomie jestem, więc wydaje mi się, że jest to dobra okazja, żeby ruszyć dalej. No i dalej znowu mam dwie książki chińskich autorów. I mam tak, Problem Trzech Ciał. Jest to science fiction chińskiego autora, który zdobył nagrodę Hugo. Ja bardzo lubię książki, które zostały nagrodzone tą nagrodą, które zdobyły tą nagrodę. Jakoś ufam tej nagrodzie, więc bardzo jestem ciekawa. Tym bardziej, że ta książka, z tego co wiem, to jest trylogia, która zrobiła bardzo dużą karierę w Stanach Zjednoczonych. Te książki są, czy były bardzo popularne. Mówię były, bo książka jest dosyć stara. Ona została wydana w 2015 roku, więc no 7 lat temu. A ja jeszcze jej nie czytałam, więc jestem bardzo ciekawa. I z tego co wiem, to jest to o kontakcie z inną cywilizacją, z obcymi, ale nigdzie nie mogę znaleźć tej informacji w opisie książki, więc nie wiem, albo mi się coś pomyliło, albo jest to jakiś spoiler. I drugą książką autora, a właściwie autorki chińskiej jest Prowadząc umarłych. Jest to reportaż o Chinach, bo ja na temat Chin nie wiem prawie nic. Ale wiem tyle, że Chiny są państwem, gdzie społeczeństwo jest bardzo rozwarstwione, więc jestem bardzo ciekawa o tym, jak żyje się na prowincji chińskiej. I właśnie o tym jest ta książka. Bo wydaje mi się, że życie w tej biedniejszej części Chin ma mało co wspólnego z życiem w miastach chińskich. I przeczytać na temat tego reportaż wydaje mi się mega ciekawe. No właśnie, jest tutaj dopisek opowieści prawdziwe Chiny z perspektywy nizin społecznych. Okej, to był mój TBR, czyli książki, które zamierzam przeczytać. A teraz polecę Wam kilka książek właśnie azjatyckich autorów, które mogę polecić z czystym sumieniem. I tak, Durian Sukegawa, Kwiat wiśni i czerwona fasola. Jest to przepiękna opowieść o przyjaźni, o wykluczeniu społecznym, o chorobie. Ja się zakochałam. Mimo tego, że książka jest króciutka, to jest taka łapiąca za serce. Ja bardzo lubię tę książkę. Oprócz tego Dziewczyna z konbini, również o wykluczeniu społecznym oraz o takiej chęci dostosowania się do życia w społeczeństwie. Uważam, że to jest bardzo ważna książka, zwłaszcza w dzisiejszym świecie. Kot, który spadł z nieba. Ja już mówiłam o tej książce na tym kanale, bo ja bardzo lubię tę książkę, bo to jest książka, która z jednej strony jest o niczym. Tutaj się nic nie dzieje tak naprawdę, ale z drugiej strony jest ona tak napisana, że przez te kilka godzin, kiedy ją czytałam, ja miałam wrażenie, że przeniosłam się do Japonii. Oczywiście to jest tylko jakieś moje wyobrażenie na temat Japonii, bo nigdy tam nie byłam, ale dała mi ona namiastkę takiego klimatu, jak to jest żyć w Japonii, jak to jest pójść na zakupy, zaparzyć herbatę, zrobić obiad i posiedzieć i popatrzeć, jak, nie wiem, trawa rośnie. <laughs> Ale, znaczy ja teraz może mówię tak trochę prześmiewczo, ale jest to, ja bardzo lubię tę książkę. Jest to przecudowna książka, która stoi właśnie klimatem. I jeśli miałabym chyba wybrać jedną książkę, właśnie taką klimatyczną, to ja bym wybrała właśnie tą.
Ale jeśli szukacie czegoś z dreszczykiem emocji, coś, co Was wciągnie w akcję, to jak najbardziej polecam Battle Royale. Owszem, ta książka jest cegłą, ona ma chyba 800 stron, ale ona tak wciąga, że zanim się obejrzycie, to ją całą skończycie. Naprawdę. To jest książka, którą można przeczytać w kilka dni. Pomimo rozmiarów. Bo tutaj jest akcja od pierwszej strony. Mamy wycieczkę szkolną, całą klasę, która podczas podróży autobusem zostaje uśpiona, budzi się na wyspie i bierze udział w zabójczej grze. Każdy walczy ze wszystkimi. Po prostu muszą się zabijać. I ten, który zostanie ostatni, wygrywa grę. Ta gra dzieje się co roku. Mamy tutaj taki kraj jak z powieści Orwella, a więc jakąś taką dyktaturę. Ja bardzo lubię tą książkę. Aha, jeśli się zastanawiacie, to właśnie ta książka była pierwowzorem do stworzenia różnych gier typu Battle Royale. Jakby to był ten pomysł. Okej, mam jeszcze układane. Również na temat tej książki są różne recenzje, bo to jest zbiór opowiadań i z jednej strony można się zgodzić, że nie ma tutaj nic nowego, ale wydaje mi się, że dla pokolenia mojego, czyli milenialsów, ta książka może być właśnie nieodkrywcza, ale jak ja ją czytałam, to miałam takie, no faktycznie, tak właśnie jest. Dzięki, że to ktoś zauważył. I mi się to bardzo podobało. Jest tutaj krytyka materializmu, takiego życia, gdzie pogoń za pieniądzem jest ważna. Jest tutaj trochę właśnie o społeczeństwie. Tak jakby wydaje mi się, że dla mojego pokolenia ta książka jest naprawdę błyskotliwa i trafna. Jest to takie, tutaj właśnie z tyłu przeczytałam, słodko-gorzkie spojrzenie na współczesny świat. I ja bym właśnie tak określiła tą książkę. No i oczywiście moja ukochana Yoko Ogawa, którą Wam bardzo polecam. Jeśli nie znacie tej autorki, no to polecam zacząć od Ukochane równanie profesora, potem Grabowa cisza, żałobny zgiełk, aż po Podziemie pamięci. Ja teraz z Waszego polecenia dziękuję Wam, wszystkim osobom, które zostawiły mi komentarze a propos właśnie książek Yoko Ogawy, bo dzięki Wam sobie zakupiłam właśnie nowe.
Bo ja nie miałam pojęcia o niektórych książkach, które wyszły nakładem wydawnictwa WAB. A, no i tego, co nie powiedziałam, w opisie filmu jest link do filmiku od Cindy, która właśnie objaśnia, na czym cała ta impreza polega. Są też inne wyzwania. Ja już szczerze powiedziawszy się w to nie zagłębiałam. Ja po prostu chcę, że tak powiem, eksplorować <laughs> azjatycką literaturę. Tak jak właśnie mówię, ja najczęściej sięgam po japońskich autorów i chciałabym to trochę zmienić. Chciałabym, no tak jak mówię, rozszerzyć swoje horyzonty. Więc taki jest mój plan na miesiąc maj. I to by było na tyle. Zapraszam Was na kilka sekund z którymś z moich zwierzaków. Jeszcze nie wiem, który to będzie. I do następnego. Cześć!